Cześć kochani, Auryczny Tarot i aura kolejnego tygodnia, tym razem szesnastego dwudziestego drugiego listopada. Dzisiaj słuchajcie, standardowe czytanie, wyzwanie, trudność i rada na kolejny tydzień dla Was, a i również trzy karty na trzy sfery, a więc związki, praca i ogólne przesłanie od aniołów na ten tydzień dla Was. Nie rozgadując się, czekam na Was jak zawsze. Czekam również i liczę na Waszą aktywność, która także jest dla mnie mocno mobilizująca, która jest również dla mnie energią równoważącą. Pamiętajcie o tym. Dlatego chętni bądźcie do tego, żeby komentować, żeby dawać łapki w górę. Wszystkim, którzy to robią, bardzo pięknie dziękuję, ściskam, pozdrawiam. I cóż, przechodzimy do czytań. Zaczynamy od bara. I zobaczmy, co dla Was, drogie bliźnięta, na czas od szesnastego do dwudziestego drugiego listopada w aspekcie Waszych związków, pracy, ogólnej energii tego tygodnia, plus jak zawsze wyzwanie, trudność i rada na ten tydzień. A więc zerknijmy. Co w związkach, słuchajcie, i dla tych, którzy tych związków poszukują, a więc jaka wskazówka od aniołów będzie chciała Wam się tutaj pokazać. szesnastego dwudziestego drugiego listopada dla bliźniąt. Co dla bliźniąt? Co w pracy dla Was? szesnastego dwudziestego drugiego listopada i ogólna energia tygodnia, wsparcie od aniołów, czy też ukierunkowanie Was. Co jest wyzwaniem na ten tydzień? szesnastego dwudziestego drugiego listopada dla bliźniąt. Wyzwanie. szesnastego dwudziestego drugiego listopada dla bliźniąt. Co jest wyzwaniem dla bliźniąt? szesnastego dwudziestego drugiego listopada. Co może być trudnością? I co jest radą na ten tydzień? szesnastego dwudziestego drugiego listopada. Są wśród Was bliźnięta, które tęsknią do jakiejś, słuchajcie, osoby, która gdzieś być może z przeszłości lub też jest Waszą bratnią duszą, gdzieś zapomnianą, może platoniczną, taką, która gdzieś, mam wrażenie, za, zaangażowana w zupełnie inną relację. Są wśród Was takie bliźnięta, które za kimś takim tęsknią lub do takiej osoby gdzieś wzdychają. Ten tydzień pokazał Wam się w aspekcie e, Księżyca. Emocje, podświadomość, to wszystko, co jest też niekiedy przesadnie, no, czy interpretowane, czy być może odbierane, ale to także potencjał twórczy, a więc dobre wyczucie, dobra, słuchajcie, intuicja, szersze widzenie, tak i również chęć także przełamania swoich oporów, swoich lęków, ale również instynkt. A więc tutaj ten instynkt będzie Wam może podpowiadał to czy owo w tym tygodniu. Być może będziecie się właśnie kierowali mocno tym, co podświadome, także tym, co romantyczne, także tym, co mocno emocjonalne. Być może są to również wpływy nowiu, który tutaj się będzie na Was skupiał lub też będzie na Was w jakiś sposób oddziaływał. Natomiast jest to również energia chęci podążania w tym kierunku, który ma Was odciążyć, który ma Wam pomóc, no, przede wszystkim pozbyć się jakichś trudności, rozjaśnić pewne, słuchajcie, mroki, czy też no, odważyć Was względem kogoś lub czegoś. A więc być może w tym tygodniu będziecie przełamywać swoje opory, swoje lęki, jakieś bariery, ale także uważajcie na to, co jest gdzieś kwestią dopowiadania sobie pewnych spraw, albo takiego właśnie gdzieś mglistego widzenia tego, co być może inni postrzegają odrobinę inaczej. A więc tutaj pewna rzeczywistość prawdy, półprawdy gdzieś mi się tutaj pokazują. Nie wszystko może będziecie również w tym tygodniu wiedzieć, zwłaszcza że w wyzwaniu pokazała Wam się arcykapłanka i nieszczęsna, słuchajcie, dziewiątka mieczy. A więc kwestia, słuchajcie, też dobrego snu w tym tygodniu. Może niektóre z Was będą miały właśnie z tym problem, może będziecie a, no, gdzieś z tym aspektem wojować. Natomiast wyzwaniem dla Was jest może jakaś niespokojna myśl o kimś, o czymś, może jakiś lęk, czy też strach względem na przykład bliskiej Wam osoby albo Waszej sytuacji. A więc tutaj pewne trwogi są dla Was wyzwaniem, aby się ich pozbyć, aby się uwolnić z tego, co niepokojące, z tego, co gdzieś no, chodzi po głowie, męczy, gdzieś tutaj Was faktycznie odciąga od takiej, słuchajcie, realnej, faktycznej sytuacji, tego, co się dzieje, tego, co wokół Was. A więc być może tutaj w tym tygodniu problem będziecie miały ze skupieniem albo z tym, żeby Was właśnie gdzieś nie odciągały takie energie chochlikowate, bym powiedziała, chętne do tego, żeby no, gdzieś przedłużać pewne rzeczy w czasie, gdzieś pewne rzeczy też zakrywać, odkrywać w najmniej spodziewanym momencie. A więc tutaj wyzwaniem dla Was jest również to, żeby dowiedzieć się czegoś lub przekonać o czymś, a także nabrać, słuchajcie, wiedzy w tym temacie, który gdzieś Was trapi, który spędza Wam sen z powiek. Dlatego w tym tygodniu uważajcie na to, co jest takie mocno pasywne, na to, co jest też takim, słuchajcie, passive-aggressive niekiedy, a więc gdzieś może niewymierzonym bezpośrednio w Was, ale mimo wszystko odczuwaną jakąś taką negatywną, słuchajcie, presją. Także uważajcie na swoje zniechęcenie, czy też na swoją jakieś takie wycofanie niekiedy, albo no właśnie, zbyt duże może poświęcenie na rzecz innych, aby tutaj gdzieś pewnych rzeczy nie przedobrzyć, aby siebie nie poświęcić za mocno, bo możecie pewne rzeczy odbierać zupełnie inaczej lub też angażować się w nie nie w taki sposób adekwatny, jak oczekuje od Was tego otoczenie, lub też w taki sposób, który może się mijać z tym, co faktycznie docelowe, z tym, co faktycznie takie konkretnie pewne. Także słuchajcie, wyzwanie w postaci jakiejś kobiety, która może Wam, niektórym z Was, zaprzątać głowę. Powiem tak, niektóre z Was, bliźnięta, mogą w tym tygodniu się mocno trapić a, lub chcieć pozbyć na przykład myśli a, o tym, co jest związane chociażby z jakimś romansem, czy z jakąś taką, no właśnie, nieuczciwą, czy zatajoną a, historią. Być może tutaj w tym tygodniu takie rzeczy będą się pokazywały, które gdzieś były, e, może z poziomu błędu, może z poziomu właśnie, no, zbyt pochopnych lub takich e, instynktownie podjętych niekiedy mocno kroków. A więc ten tydzień dla niektórych może być taki trochę uświadamiający pewne kwestie, te, które gdzieś były do tej pory nieświadome, albo te, które nadal są i dopiero gdzieś będziecie pewnym rzeczom, no, na pewne rzeczy otwierać oczy, albo nadal będziecie czemuś zaprzeczać i tkwić w tym stanie, który może być odrobinę męczący. A więc tutaj wyzwaniem dla Was będzie to, żeby sobie poradzić z jakąś sytuacją, uświadomić sobie coś, wyjść na prostą, słuchajcie, wziąć po prostu pewne rzeczy pod lupę, albo też no, nie działać w sprzeczności do tego, jaka jest sytuacja lub czego ona wymaga. Trudnością dla Was, słuchajcie, jest siódemka mieczy, a więc dla niektórych to umiejętność poruszania się w tych rewirach, w których jesteście, a więc sprytne podejście do pewnych spraw. Sprytne nie oznacza nieuczciwe, chociaż ta karta to reprezentuje, jak wiecie, a więc być może tutaj powinniście się poruszać trochę bardziej na palcach, może trochę bardziej ostrożnie, może też mniej lub mniej oficjalnie wyrażać swoje osądy, gdzieś bardziej się przypatrywać, aniżeli na przykład wybiegać naprzeciw na hura z tym, co wasze. Zwłaszcza że radą Wam się pokazała też karta wstrzemięźliwości, tego wszystkiego, co jest także pewnym powstrzymywaniem się, a więc ten tydzień może być trochę hamujący, może niekoniecznie z poziomu energii, natomiast tego, co bardziej takie logistyczno-psychiczne. Gdzieś tutaj pewne rzeczy mogą, myśli mogą Was po prostu gonić, mogą też podpowiadać różne rozwiązania, albo życie będzie chciało Was pędzić w tę stronę, z którą Wy będziecie musieli się jakoś pogodzić lub właśnie ustosunkować do tego i będziecie mieli pewną gonitwę myśli, pewną niejasność w pewnych sytuacji, z tym związane na przykład pewne trwogi. I stąd być może trudności także w tym, żeby tą energię pozytywną czy energię tego, co jest rozkwitem, utrzymać. No bo tutaj gdzieś jakieś dziury energetyczne się pokazują, że może po prostu ta energia Wam uchodzić, że możecie gdzieś tą energię tracić, zwłaszcza, słuchajcie, jeżeli to Wy sami będziecie sobie ciosać kołki na głowie lub będziecie czuli właśnie jakieś takie czy wyrzuty sumienia, czy jakieś takie, słuchajcie, no yy, niepoparte na przykład rzeczywistością yy, kwestie, bo też to się tak może tutaj pokazywać. I tu trudnością dla Was jest to, żeby umiejętnie czy sprytnie coś obejść, z czegoś wyjść obronną ręką, a także aby, słuchajcie, no przede wszystkim znaleźć w czymś być może poparcie. A więc to jest też taka trudność w tym tygodniu, aby Wam się to udało.
Abyście także no, gdzieś tutaj się odnaleźli, rozszyfrowali, czy też no, gdzieś na przykład złapali tą energię, która Was uszczupla, czy to w postaci innej osoby, czy konkretnego faktu, zdarzenia, informacji, bądź też chociażby ujarzmienia tego wszystkiego, co gdzieś jest jakimś na przykład dzikim tempem, które gdzieś właśnie sprawia Wam taką, taki chaos, wprowadza jakąś taką, słuchajcie, nieczytelność, wprowadza jakiś taki brak pewnej przejrzystości. I tu radzone jest Wam, słuchajcie, to, żeby zachować status quo, żeby się w żaden sposób nie wychylać z nowymi rzeczami, żeby też w jakiś sposób zabezpieczyć to, co już macie. To także jest rada dla Was ta finansowa, więc bo dla niektórych to będą kwestie zdrowotne, dla innych to będą kwestie, słuchajcie, finansowe, dla innych to będą kwestie strategiczne, ale patrząc ogólnie to wszystko, co jest egzystencją, tu karty Wam radzą, abyście trzymali rękę na pulsie, abyście też no, nie trwonili pieniędzy być może w tym, w tym czasie, drogie bliźnięta. Tutaj, słuchajcie, radzone jest Wam powstrzymanie się od wszystkiego, co jest przesadą, a więc nie przesadzajcie, bliźnięta, w tym tygodniu, także jeżeli chodzi o Waszą wytrwałość, czy Wasz wysiłek w coś włożony, zwłaszcza ten, który jest Waszą samodzielną drogą, a więc nie dajcie się też wmanewrować w sytuacje, w których to Wy będziecie brali na siebie więcej, aniżeli inni, lub też nie bierzcie na siebie większej odpowiedzialności za coś, co nie do końca może Wam się później opłacać. O tym też pamiętajcie. Co w związkach, słuchajcie, na ten tydzień dla Was? Czynniki religijne. Twoje życie uczuciowe znajduje się pod wpływem wychowania w duchu określonej religii i Twojej duchowej ścieżki. To, słuchajcie, są, to jest w ogóle karta, która może mówić, że w tym tygodniu możecie znaleźć jakieś tutaj różne płaszczyzny między Wami, a między osobami będącymi wokół Was. Pamiętajcie, że związki, partnerstwo to nie tylko te związki i relacje ukochane, ale to także te relacje i związki, a może zwłaszcza międzyludzkie, a więc czy jesteście singlami, czy jesteście w stałych związkach, czy jesteście w jakichkolwiek związkach. Ta karta mówi, że po prostu międzyludzko mogą się pojawiać tutaj różnice takie kulturowo-obyczajowe, mogą e, być ważne w każdym aspekcie, czy tym pomagającym, czy tym przeszkadzającym. A więc ta karta namawia Was do niewyrażania jakiejś pochopnej oceny, być może również do tego, żeby bardziej łagodnym okiem spojrzeć na pewne kwestie, yy, zwłaszcza te, w których no nie wszyscy musimy być jak spod kalki, nie wszyscy musimy być tacy sami, bo jesteśmy wolnymi ludźmi, a jednocześnie mamy te same potrzeby, bez względu na to, w co wierzymy, bez względu na to, jaka, słuchajcie, filozofia nam przyświeca. A więc tutaj czynniki obyczajowo-religijne, czy też obyczajowo-kulturowe w tych relacjach Waszych w tym tygodniu mogą się gdzieś odzywać. Zwróćcie na to uwagę, bądźcie wyrozumiali.
I przede wszystkim nie starajcie się pewnych rzeczy zmieniać, tylko po prostu złapcie wspólny język, bo o tym tutaj mówi ta karta, aby iść ku temu, co jest wspólnym kompromisem, by uczyć się od siebie wzajemnie, by otwierać się na to, co nam nieznane, by także patrzeć na pewne rzeczy bardziej łagodnie. W pracy pokazuje Wam się, słuchajcie, wrażliwość, a więc jesteś coraz bardziej wrażliwy i odczuwasz potrzebę adekwatnych do tego stanu zmian. A więc być może są wśród Was osoby, które chcą się przebranżowić na przykład i chcą zmienić swój zawód lub charakter swojej pracy, bądź też potrzebujecie właśnie tej już wspomnianej wrażliwości, czy od siebie, czy od innych. Ta karta sygnalizuje, abyś był wrażliwy, bliźniaku, w tym tygodniu, może na potrzeby innych, może na te słabości innych, może na to wszystko, co nie jest do końca jakby Tobie bliskie, ale to nie oznacza, że Tobie szkodzi. A więc tutaj nastawcie się na to, co jest lepszym odczuwaniem, współbrzmieniem ku temu właśnie wspomnianemu współtworzeniu. Dla niektórych z Was również ta wrażliwość, jeżeli pracujecie w takich, słuchajcie, zawodach, które są związane chociażby z kreacją, pokazuje, abyś nie był schematyczny, abyś nie działał w sposób taki a, od A do Z, abyś działał w sposób bardziej rozszerzony, bardziej taki wyczulony na to, co jest Twoją indywidualną emocją, Twoim odczuwaniem, Tobą. Czyli włóż część siebie w to, co robisz, aby nie być tylko robotem, aby siebie również w ten sposób nie postrzegać. I ogólne przesłanie, słuchajcie, na ten tydzień: oczyszczaj i odtruwaj. A więc z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało. Na Twoją prośbę pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia. Podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem i złagodzimy wszelki żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swe troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. A więc to jest ten energetyczny ubytek. Gdzieś być może są pewne bliźnięta wśród Was, które no na przykład źle się odżywiają albo prowadzą niehigieniczny tryb życia. Być może to jest również powodem tych Waszych kłopotów, także ze snem, czy właśnie z poczuciem jakiegoś lęku, poczuciem jakiegoś a, chociażby stresu, który gdzieś Wam doskwiera. Ten stres to także ta karta, więc y, sami sobie go nie serwujcie. Postarajcie się przełamać, odejść od tego, co jest jakimś, słuchajcie, cieniem, bo niewykluczone, że tutaj ten tydzień też będzie chciał Wam wskazać, no właśnie te cienie wokół Was, które nie pomagają Wam się wyrwać z jakiegoś lęku, przerażenia, tych wszystkich negatywnych aspektów, które tylko i wyłącznie zabierają Wam energię. A więc postarajcie się w tym tygodniu zatroszczyć o siebie, o to, co jecie, co sobie serwujecie, czym się otaczacie także, a więc co robicie tak naprawdę dla swojego ciała. Ta karta mówi: nie zatruwaj siebie, nie dociążaj swojego ciała ani energiami, które są zewnętrzne, które nie należą do ciebie, a które mogą przebijać się przez tę cienką powłokę, jeżeli sam ty ze sobą nie jesteś odpowiednio zabezpieczony, jeżeli twoja aura jest zbyt krucha. A więc tutaj zwróćcie uwagę, czy wasze emocje nie są za bardzo chwiejne, czy wy sami czujecie się na tyle stabilnie, czy też silnie, aby samemu sobie nie odbierać tego szczęścia, tego poczucia przede wszystkim spójności. Karta mówi: oczyszczaj, odtruwaj, a więc jedz mądrze, dbaj o ciało, dbaj o siebie, wzmacniaj je również. Nie dopuszczaj tego, co jest ubytkiem, nie dopuszczaj tego, co jest utratą, czy też osłabieniem energetycznym, zwłaszcza w tym tygodniu. Zatrzymaj to. Powstrzymaj pewne procesy. A więc zwróćcie na to uwagę, drogie bliźnięta, bądźcie wyczuleni na to, co Wam szkodzi. Nie dajcie się, mówiąc inaczej. Róbcie to z dużą wrażliwością i świadomością, która w tym tygodniu jest Wam proponowana. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, owocnej i ochronnej aury tego tygodnia Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!